W dziewiątych edycji Rolnik szuka żony jedną z bohaterek jest 25-letnia Klaudia. Dziewczyna ma sprecyzowane plany na przyszłość. Mocno związana z domem rodzinnym i gospodarstwem rolnym, gdzie prowadzi własną plantację świerków oraz rozwija ekologiczną hodowlę kur niosek. Razem z rodzicami uprawiają łubin i kukurydzę oraz prowadzą sklep spożywczy. Klaudia opisuje siebie jako niezależną, pracowitą kobietę, która lubi postawić na swoim. To może sprawić, że mężczyźni będą nią nieco onieśmieleni. Kiedy jednak poznała Walentynę, poczuła, że jest to ktoś, z kim mogłaby pomyśleć o przyszłości. Oboje dobrze się dogadują, ale nie zawsze mają to samo zdanie na jeden temat. Dalszą można przeczytać pod filmem. Starcie Klaudii z Walentynem zwraca uwagę na męski uśmiech, ważne są dla niej takie cechy jak odpowiedzialność, komunikatywność, uczciwość, zaradność i pracowitość. Valentyn wydaje się spełniać wszystkie jej oczekiwania. Mieliśmy okazję spotkać się bez kamer. Dobrze nam to zrobiło, przyznała. Dodała, że znalazła to, czego szukała. Podczas randki doszło do niebezpiecznej sytuacji, która sprawiła, że oboje poczuli się jeszcze lepiej, że razem jest im lepiej. Później jednak podjęła drugą próbę wspinaczki. TVP, miło jest znać swoje ograniczenia, swoje lęki. Byłem pod wrażeniem, że przyszła po raz drugi. Fajnie, że się nie poddaje i walczy, powiedział Valentyn. Podczas wieczornej kolacji para poruszyła temat wspólnego mieszkania. Brakuje bliskości. Dopóki się nie przeprowadzę, kontakt fizyczny będzie co 2 tygodnie, zauważył wybraniec farmera. Zacznijmy razem nowy rok. Poszukam u ciebie pracy, zadeklarował i dodał, dobrze nam razem. Mieliśmy szczęście, że się odnaleźliśmy. Na pewno nie jest to zwykłe zauroczenie. Klaudia jednak nie wyglądała na przekonaną, że chce mieszkać z Walentynem. Jej niepewność dostrzegli widzowie, którzy wątpią, czy związek Klaudii i Walentyny przetrwa próbę czasu. Valentyn chce, a Klaudia jest nieco wy. Oj, będzie ciekawie, nad nimi czarne chmury. Nic z tego nie będzie, raczej nie zamieszka z Klaudią na jej farmie.